Siemaneczko, z tej strony Maciej, witam Was 26 czerwca, niedziela, mamy około godziny 9 rano. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam zaprezentować nowy nabytek, który pojawił się w naszym gospodarstwie, w naszym warsztacie. Jest to wiertarko-wkrętarka firmy Milwaukee, która wygląda tak. No i dzisiaj chciałbym przedstawić kilka słów na jej temat, zrobić taką małą prezentację. Przygotowałem tutaj nawet takie różne drewienka, troszkę płaskownika stalowego, żeby pokazać jakieś tam możliwości. Nie będzie to film, w którym pokazuję, co na maksa potrafi ta wiertarko-wkrętarka, tylko taki ogólny film, gdzie będę chciał Wam pokazać, jak to działa i czy warto to po prostu kupić. Ten film nie powinien się tutaj pojawiać w niedzielę, nie powinienem tego nagrywać. Niestety jestem po służbie, jutro idę na służbę znowu. Mam troszkę obowiązków, do tego dochodzi firma i chciałbym też jakąś tu ciągłość zachować na tym kanale naszym na YouTubie. Dlatego ten niestety materiał musi się pojawić dzisiaj. Chciałbym Was zapytać, czy chcecie takie materiały. Jak wiecie sami, dużo tych narzędzi w ostatnim czasie kupujemy. Pojawiają się jakieś komentarze, że się chwalę. A tu nie chodzi o to, że się chwalę i chciałbym Was tutaj zapytać, czy chcecie takie materiały z prezentacji różnych narzędzi. Bo jeżeli nie chcecie, to po prostu o tym napiszcie. Ja nie robię tego dla pieniędzy, nie robię tego na siłę. Nikt mi za to nie płaci. Wszystkie te prezentacje, wszystko to, co Wam przedstawiam, co pokazuję, no to robię to z własnej woli, bo wiem, jak to jest, kiedy szukam danego narzędzia, szukam danej opinii, po prostu tego nie ma. I staram się jak najbardziej szczerze wypowiadać na dany temat, bo nie jestem przez nikogo finansowany i staram się tego unikać. No i dzisiaj chciałbym Wam tutaj zaprezentować kolejne właśnie narzędzie marki Milwaukee. Jest to czwarte narzędzie w naszym gospodarstwie. Jakiś czas temu zdecydowaliśmy się na tą markę i po prostu mamy już akumulatory, wchodzimy w ten system. Jak na razie jesteśmy zadowoleni, a dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować kolejne narzędzie tej marki, a jest to wkrętarko-wiertarka firmy Milwaukee. Interesuje Was cena, dlatego już o cenie powiemy na samym początku. Jest to Milwaukee model M18, czyli system akumulatorów M18 FPD2. FPD2, czyli jest tutaj funkcja z udarem. Kiedyś zamówiłem przez przypadek właśnie FPDD, czyli jest to byłaby to wersja bez udaru. Wtedy ten zakup zwróciłem, Teraz zakupiłem tą właśnie wersję z udarem i powiem wam, że funkcja daje radę, bo ostatnio byłem na jednym mieszkaniu, podłączałem lampę do sufitu, wierciłem w żelbetonie i wkrętareczka robiła się ciepło, ale naprawdę spisała się bardzo dobrze, także w murach, w betonie już miałem ją okazję testować i nawet była jej to dziewicza praca. Co można powiedzieć o cenie właśnie, bo mówię o tej cenie, kupiliśmy ją za 750 zł na Allegro. I jest to cena, wydawała mi się bardzo dobra, atrakcyjna, aczkolwiek mój sąsiad kupił w tym samym czasie taką wkrętarko-wiertarkę z walizką za 810 zł, czyli de facto wyszedł na tym jeszcze bardziej korzystnie, bo za taką walizeczkę trzeba zapłacić około 100 zł. Urządzenie przyszło nam jako golas, bo to co mówię, to jest to kwota za samą wkrętarko-wiertarkę. Nie jest to na pewno mało, powiecie, no bo 750 zł to też jest jakiś tam koszt. I co macie w zestawie? Wkrętarko-wiertarkę macie tutaj uchwyt taki na pasek oraz takiego, jak to powiedzieć, bita wiertarskiego, tak bym to nazwał. Pamiętajcie, żeby jak kupicie sobie, jak zdecydujecie się na zakup, to zarejestrować się na stronie właśnie firmy Milwaukee. Wtedy możecie mieć wydłużoną gwarancję o rok, czyli z 2 lat robią wam się 3 lata. Dobrze, to sobie wsadzimy. Także od kilku dni mogę użytkować wiertarko-wkrętarkę i jestem jak na razie bardzo zadowolony. Czyli jest to model FPD2 502 dokładnie. Taki jest tutaj symbolika tego modelu. No jeżeli chodzi o tą wiertarko-wkrętarkę, jest to najmocniejszy model właśnie z firmy Milwaukee. Charakteryzuje się momentem obrotowym około 135 Nm. Jest to naprawdę bardzo sporo. Tutaj przygotowałem dla Was dla porównania takie różnego rodzaju wiertarki, wiertarko-wkrętarki, które używaliśmy dotychczas. No i żadna z nich no niestety nie dorównuje mocą, także naprawdę patrząc chociażby, zobaczcie na gabaryty, bo jak przyjdzie to zobaczycie, że jest to naprawdę bardzo takie małe maleństwo. Ten Parkside za 200 zł, powiem wam szczerze, jest większy od niej, a moc jest, no żeby was nie skłamać, może z 2 albo 3 razy większa, także naprawdę robi to wszystko wrażenie. Jeżeli chodzi tutaj o długość, no to wynosi około 180 mm, także w takich ciaśniejszych miejscach również takim narzędziem dojdziecie.
Jest tu fajny taki uchwyt wiertarski jakiejś nowej generacji, który naprawdę bardzo dobrze trzyma różne średnice i większe, i mniejsze, także też jest wykonany nie tutaj jak na przykład w Parkside z plastiku, tylko jest to już uchwyt metalowy, który bardzo fajnie i mocno trzyma i wynosi około 13 mm, także wiertło 13, jak na przykład macie tutaj, powinniście zaadoptować bez problemu w tym uchwycie. Co mogę tutaj Wam więcej o tym powiedzieć? Przejdziemy może tutaj do tego, co się jeszcze znajduje. Macie oczywiście latarkę, światełko LEDowe, które fajnie pod kątem świeci w miejsce, w którym wiercimy. Macie tutaj sprzęgło, co prawda elektroniczne, troszkę osób na nie narzeka, ale po prostu jest. I tutaj macie opcję właśnie udaru. Oczywiście dwa biegi, jak to powiedzieć, przycisk, który ma bardzo szeroki zakres działania, możemy pracować z różnymi obrotami. Jest to no, fajne, takie intuicyjne. Cała rękojeść też jest nagumowana tutaj pod palcem wskazującym, jak się nie mylę, jest to chyba palec wskazujący, wybieracie sobie obroty. No jest to takie fajne, małe maleństwo. Za chwilę przejdziemy tutaj też do małego sprawdzenia możliwości jej. Przygotowałem tutaj drewno, takiego wkręta, za chwilę będziemy w tym wszystkim sobie działać. Jeżeli chodzi tutaj o pracę, o porównanie z urządzeniami sieciowymi, no to naprawdę dorównuje bez problemu, nawet przewyższa, jeżeli chodzi o moc. Wiadomo, tutaj jest to wszystko takie tanie i budżetowe, ale też miałem możliwość pracować z narzędziami DeWalta czy Makity, dlatego też mogę się tutaj wypowiedzieć w tym temacie, że Milwaukee też jest moim zdaniem akurat w tym segmencie takim pionierem. Na chwilę obecną zobaczymy, jak to będzie z tą całą awaryjnością. Jeżeli chodzi o podstawową, o inne informacje, no to na przykład częstotliwość udaru, jeżeli Was by interesowała, to wynosi do 32 tysięcy. Moment, tak jak mówiłem, 135 Nm. Zdolność wiercenia w drewnie to jest około 90 mm. Jeżeli chodzi o mur, to jest to 16 mm.
A jeżeli chodzi o wiercenie w stali, to również jest to około 16 mm. No i to wszystko, jeżeli chodzi tutaj o jakieś tam podstawowe informacje. Jeszcze nie wiem, czy kogoś to interesuje. Prędkość na biegu pierwszym jest to 550 obrotów na minutę, a na drugim biegu macie około 2000 obrotów na minutę. Czyli mamy dwie prędkości do wyboru. Myślę, że przejdziemy sobie do jakichś tam małych testów, żebyście mogli zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Tylko muszę jakoś tą kamerkę tutaj umiejscowić, żebyście zobaczyli, jak to pracuje. Dwa kawałki drewna o łącznej długości 160 mm. Mam przygotowany wkręt ciesielski o łącznej długości 180 mm. Także zobaczycie, jak szybko i jak łatwo sobie wkrętarko-wiertarka poradzi. Założyłem sobie bita. No i przechodzimy do działania. Mam nadzieję, że kamerka nam się nie przewróci. Dobra, lecimy z tematem. Powiem wam, że niestety drewno nam pękło i nic tutaj więcej dla was nie wymyślę. Spróbujemy sobie to odkręcić teraz. No nawet nie stęka. Zobaczymy teraz, jak sobie poradzi z funkcją wiercenia. Weźmiemy sobie wiertło, takie do drewna 16 mm. Nie wiem, czy założę w ten uchwyt, ale zobaczcie, założyłem. Idealnie na styki. Także będziemy teraz wiercić, tylko jak to zrobić? Dobra, mamy to. I lecimy z tematem, zobaczycie, jak to działa. Widzicie suche drewno? No i sobie poradziła bez problemu.
No głównie też kupiłem po to, bo wiecie, też dużo działam w drewnie. I do wiercenia jak najbardziej będę z niej korzystał. No bo tamte już klękały w Parkside, bo ogólnie Parkside, powiem wam, że jest tani, też jest bardzo dobry, bo ona cały czas działa, pracuje. Tylko już tutaj akumulatory są na wyczerpaniu, ta bateria trzyma 15 minut, także no zainwestowałem tutaj już w taki sprzęt na lata, można powiedzieć. Teraz zobaczymy sobie tego płaskownika. Płaskownik dwójka. I weźmiemy sobie wiertło dziesiątkę, co? Damy jej trochę w kość. Powinniśmy natrasować, ale zobaczymy, jak sobie poradzi. 10 mm stali, no to już też jest troszkę. Co o tym myślicie? Będzie widać? Będzie widać, to lecimy z tematem. Rozwalamy tego płaskownika. Dobra, włączymy sobie dwójeczkę, żeby troszkę szybciej to poszło. Zobaczymy, czy będzie stękać, a ja będę dociskał dwoma rękami. Zobaczcie. Płaskownik aż gorący. Dwójeczka. Zobaczcie, jak szybko przewierciliśmy. No i to tyle. Pokazałem wam troszkę możliwości. Jak widzicie, urządzenie mocne. Aż wydziela troszkę ciepło, ale nic tutaj się nie dzieje. Na pewno u nas dostanie mocno w kość i za kilka lat będę mógł się wypowiedzieć na temat tego, jak funkcjonuje po latach. A ja będę ten materiał już kończył, dlatego żegnam się z wami, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Kupiliśmy jeszcze kilka fajnych narzędzi i jak będziecie chcieli, no to zaprezentuję wam na kanale, jak nie, no to nie. Na ten moment ja się z wami żegnam, życzę wam udanej niedzieli. Ja idę zrobić film i też zaczynam się relaksować i odpocząć przed jutrzejszą pracą. No i co? I tyle. Trzymajcie się. Na razie, cześć. Miłego dnia. Hej.